Teraz jeszcze mam na imię Kasia, pracuję w firmie Eyetracking, jestem badaczem, będę mówiła o badaniach, o wynikach, pewnie mniej lub bardziej interesujących dla niektórych, ale mam nadzieję, że będą to wartościowe, wartościowe dane i jakieś takie zajawki do myślenia o informacjach w szerszym kontekście niż tylko online'owym. Koncentrujemy się na posach. Posy są to różnego rodzaju cenówki, banery, standy, stojaki, wszystko, co możemy spotkać w supermarketach, co ma w jakiś sposób związek z komunikacją reklamową, co ma tworzyć kategorie bądź pomagać nam orientować się w przestrzeni. Jaki to ma związek raz jeszcze z architekturą informacji? Możemy sobie myśleć o takich sklepach, szczególnie o takich wielkopowierzchniowych, jako o dużych zbiorach komunikatów. One są podzielone na różne kategorie, tak, alejkami. Klient wchodząc do środka potrzebuje móc szybko zorientować się w terenie. Musi też podjąć szybką decyzję, zazwyczaj taką, która nie jest dla niego zbytnio angażująca. Stąd posy mogą pomagać, organizować, etykietować i właśnie ułatwiać podejmować decyzje. Okej. Czemu to jest ważne? Większość decyzji zakupowych, szczególnie jeśli chodzi o FMCG, podejmowana jest na miejscu. Dlaczego? Bo tak naprawdę dla większości z nas produkty takie szybko zbywalne, typu, nie wiem, musztarda, herbata, nie mają większego znaczenia. Czasami nawet nie mamy swoich ulubionych marek. Wchodzimy i po prostu musimy coś wybrać. Czemu teoria autopercepcji? Bo tak naprawdę jest tak, że nie zawsze kupujemy rzeczy, które lubimy. Czasami lubimy rzeczy tylko dlatego, że je kupujemy. Nie dbamy o to, jaką weźmiemy musztardę. Jeśli kupimy jakąś konkretną, nasz mózg ma potrzebę synchronizować nasze postawy z naszym zachowaniem i wtedy pojawia się u nas sympatia do danej marki. Czy klienci naprawdę zwracają uwagę na tą całą komunikację, która jest przecież, jest jej w nadmiarze, jest bardzo krzykliwa, jest kontrastująca? Jak najbardziej występuje takie zjawisko, które nazywa się ślepotą banerową, jeśli chodzi o online. I w offline również mamy coś takiego, czyli świadomie klienci starają się nie zwracać uwagi na cały ogrom tej komunikacji, która krzyczy, krzyczy ze sklepu. Natomiast pomimo tego, że staramy się nie skupiać wzroku na tych elementach, one przyciągają naszą uwagę gdzieś w pobliże miejsca, w którym się znajdują. Okej, czemu to jest ważne? Ogólnie badania pokazują, że istnieje korelacja pomiędzy tym, na co patrzymy, a co później robimy, co kupujemy. Oczywiście nie świadczy to o tym, że kupujemy dlatego, że patrzymy. Być może jest odwrotnie, że patrzymy dlatego, bo i tak chcieliśmy ten przedmiot kupić. Natomiast badania eye trackingowe w tym obszarze mają bardzo duży sens. Jak robimy te badania? Wykorzystujemy eye tracking mobilny. Tak, zakładamy ludziom okulary, naszym respondentom, Wypuszczamy ich do sklepu, w zależności od metodologii albo nasi respondenci robią zakupy tak, jak robią to codziennie, albo dostają jakieś zadania, muszą skupić się na jakiejś kategorii, bądź szukają obiektu, który nazywamy im w jakiś sposób, czyli na przykład proszę znaleźć, nie wiem, ekskluzywną herbatę albo niskiej jakości czekoladę i tak dalej. Okulary są dość dobrym narzędziem, ponieważ są mało inwazyjne i stosunkowo mało zauważalne dla reszty klientów. Jak wygląda taki filmik, który jest wynikiem tak jakby takiego badania? Mam tutaj taki przykład dla Państwa. To jest po prostu nagranie z kamery z nałożoną ścieżką patrzenia osoby badanej. Ok. I teraz parę zmiennych, które mają wpływ na to, czy te posy są zauważane, czy nie są, czy mają wpływ, czy go nie mają. Przede wszystkim miejsce, gdzie one znajdują się w sklepie. Jedno z badań, które przeprowadziliśmy razem z firmą Open Research, pozwoliło nam tak jakby wyróżnić te miejsca, które są bardziej uczęszczane, bardziej angażują respondentów. Zaznaczone są kolorem czerwonym. Oczywiście co sklep, to inny układ i pewnie każde badanie w każdym innym sklepie pokazywałoby troszeczkę coś innego. Natomiast w tym konkretnym widzimy, że te peryferyjne ścieżki są najbardziej uczęszczane. Jeśli chodzi o czasy, które nasi respondenci spędzili w tym sklepie, to średnio łącznie było to 10 minut i mamy też podane czasy dla każdej z sekcji wyszczególnionej w ramach tego badania. Ok. Na warsztat wzięliśmy sobie dwa posy, dwa standy. Jeden to był stand dla makaronu, drugi dla kawy. Mamy zaznaczone miejsca, gdzie one oryginalnie stały w tym sklepie i chcieliśmy się przyjrzeć temu, jak wiele ludzi je zauważy, jak długo będzie na nie patrzyło i jakie wnioski moglibyśmy z tego ewentualnie wyciągnąć. Pierwszy z nich makaron. Łącznie badanych osób było 16, 14 z nich w ogóle miało szansę zauważyć, czyli przeszło gdzieś nieopodal. Z 14 osób 9 spojrzało w tamtą stronę. Czas do pierwszej fiksacji jest to moment od momentu wejścia do sklepu do momentu pierwszego spojrzenia na danego posa. Jeśli chodzi o średni czas patrzenia, to tylko 36 milisekund, więc jest to po prostu niesamowicie, niesamowicie krótki czas. Jeśli chodzi o drugi, z 16 osób 11 przeszło obok, tylko 4 z 11 w ogóle spojrzało i średni czas patrzenia to 1,5 sekundy. Więc tak jakby to badanie pokazuje, o jak malutkie kawałki uwagi respondentów, w zasadzie klientów walczymy.
Ok, wynikiem tego badania była sugestia dla właścicieli marek, które tak jakby wystawiały te standy. Sugestią było przesunięcie tych standów w taki sposób, który mogłoby zwiększyć po prostu te parametry. Ok. Kolejną zmienną po miejscu jest kategoria, czyli czy powinniśmy te posy, czyli te informacje dopasowywać do kategorii, czy powinniśmy właśnie działać na zasadzie kontrastu, czyli powinniśmy etykietować i ustawiać posy tam, gdzie one nie pasują teoretycznie, tak, żeby być może wyróżnić je z tła. I tu też przykład badania. Przebadaliśmy 10 respondentów. To stosunkowo mało, żeby wyciągać jakiekolwiek ilościowe wnioski, ale na potrzeby tej konferencji zdecydowaliśmy się je pokazać. Widzicie Państwo tutaj pierwszą kolumnę, czyli post cross kategorialny, czyli taki ustawiony w miejscu, który łamie kategorię, do której intuicyjnie jest przypisany, i taki, który stoi dokładnie w miejscu, w którym intuicyjnie człowiek by poszukiwał danego produktu. I mamy trzy zmienne. Kontakt jest to w ogóle możliwość zauważenia czegoś takiego, czyli kontakt oznacza to, czy dana osoba w ogóle przeszła gdzieś w okolicy i miała szansę spojrzeć. Fiksacja oznacza tak skupienie świadome skupienie uwagi chociaż przez kilka milisekund na danym posie, a akcja to jest decyzja zakupowa. Jak widać, wielkiej różnicy nie ma. Tak jak mówię, jest to tylko 10 respondentów, natomiast przyczynek do dalszych badań taki, że jednak te cross-kategorialne ustawianie informacji zwiększa tak jakby tą uwagę poświęcaną danemu rodzajowi informacji. Rodzaj posu. Posy są przeróżne, tak? Też na potrzeby konferencji wybrałam z badań kilka takich rodzajów na podstawie dwóch badań. Czyli każdy z nich będzie opisany jakościowo. Żeby nie zamęczać cyferkami, może zmienię slajd, żeby było jaśniej. Każdy z posów tutaj oceniony jest na wymiarze czterech zmiennych. Zasięg, czyli kto w ogóle miał możliwość go zauważyć, skupienie uwagi, czyli ta świadoma fiksacja, świadome spojrzenie w daną stronę, pośrednie fiksacje, jest to po prostu przejechanie wzrokiem przypadkiem, tak jakby przy okazji szukania czegoś innego, i decyzja zakupowa, czyli wybranie danego produktu bezpośrednio po spojrzeniu się na niego.
Mamy dwa badania, które pokazują, że te cenówki całkiem nieźle wypadają, tak? Czyli generalnie wszyscy mieli okazję spojrzeć na nie, przeszli w okolicy, faktycznie spojrzeli i dużo osób wybrało produkty oznaczone właśnie takim rodzajem POS-u. Dalej kosz wyprzedażowy. To jest coś, co zazwyczaj stoi gdzieś tam pomiędzy alejkami w supermarkecie i w środku jest jakiś rodzaj produktów, które można sobie nabyć. Kosz wyprzedażowy wypada gorzej, ale możemy zauważyć tutaj znaczące różnice pomiędzy pierwszym i drugim badaniem. I tak samo będzie przy okazji kolejnej kategorii POS-ów, czyli produkt na kasie, czyli wszystko, co stoi gdzieś w okolicy miejsca, w którym płacimy za nasze zakupy. Tak naprawdę te slajdy miały na celu pokazać to, że w zależności od kontekstu i projektu badania i tak jakby wizualnego projektu danego POS-u, ciężko wyciągać jakieś jednoznaczne wnioski, każdy z nich powinien być badany indywidualnie. Mamy też tutaj na koniec jeszcze plakat. Plakat, czyli wszystko, co jest umieszczone gdzieś w okolicy sufitu w sklepie. Ok, więc jak to jest z tymi posami? Działają, nie działają, przyciągają uwagę, prowokują do jakichś zachowań, czy nie? Ok. Pierwszy z wniosków, też wyciągnięty z jednego z badań przeprowadzonych przez nas. Grupa to znów tylko 10 respondentów. Badaliśmy 6 posów i dla wszystkich tych 10 osób i dla tych 6 posów w tym całym sklepie zanotowaliśmy tylko 9 takich świadomych fiksacji na post. Czyli te 10 osób i te 6 posów tylko 9 razy osoby w ogóle spojrzały w stronę, bezpośrednio w stronę tych materiałów. Więc słabo, wydawałoby się, że niespecjalnie jest się czym zajmować, ale tutaj mamy przykład taki graficzny sytuacji dla jednej respondentki. Jest to rejestracja jednej kobiety, która szuka sobie przypraw, ogląda półkę, zauważa cenówkę i wybiera dwie saszetki tego produktu oznaczonego cenówką. I kolejny przykład tego, że cenówka jednak może ściągać uwagę. Mamy sobie po prostu półkę z chipsami. Pierwsza część slajdu pokazuje po pierwszej stronie półkę bez cenówki i mapę cieplną uwagi dla tej półki. Widzimy, że ta uwaga jest rozproszona i tam, gdzie jest czerwony punkcik, tam najdłużej nasz respondent skupił uwagę. Tak, czyli na zielonej paczce chipsów.
Obok mamy tą samą półkę z zamontowaną cenówką, więc mamy taki mini eksperymencik, który miał pokazać, czy faktycznie ta cenówka coś zmieni w wynikach. I obok mapa cieplna i widzimy, że ten czerwony punkt przeniósł się dokładnie na tę cenówkę, więc faktycznie ta uwaga tam ląduje i faktycznie ta decyzja zakupowa zmieniła się z tej zielonej paczki na tę czerwoną. Przepraszam. I kolejny taki przykład. Tak naprawdę też dla celów konferencji nazwaliśmy jeden z posów posem klienta, drugi posem konkurencji. Tak naprawdę były to dwa tej samej kategorii posy, które różniły się tylko wizualnie. Jeden z nich był zauważany rzadziej, drugi był zauważany częściej, ale co ciekawe, ten zauważany rzadziej generował więcej tej świadomej uwagi zwracanej w jego stronę i więcej tych decyzji zakupowych, więc to, jak one wizualnie wyglądają, też ma spore znaczenie. Ok. I teraz jeszcze chwilę o takim badaniu, które miało ambicje być takim benchmarkiem. Ogólnie porównywanie czegoś tak złożonego jak jakieś decyzje zakupowe lub poruszanie się po sklepie jest dosyć trudne, ponieważ jest bardzo wiele zmiennych, które trzeba kontrolować. No i jak wiadomo, nie jest to łatwe i wyciągnięcie jednoznacznego wniosku, że akurat to, a nie coś innego miało wpływ, zawsze rodzi pewnego rodzaju wątpliwości. To badanie miało taką strukturę. Mieliśmy pretest i posttest. Pretest to ta pierwsza część wykresu, sklep A bez kampanii, sklep B bez kampanii. Po preteście zamontowaliśmy posy w tym sklepie i w trakcie posttestu w sklepie A mieliśmy posy i nie mieliśmy w tym czasie żadnej kampanii ATL-owej danego produktu. W wariancie B też mieliśmy posy i mieliśmy kampanię ATL-ową danego produktu. Chcieliśmy sprawdzić, na ile tak jakby możemy przepisać wzrost sprzedaży czegoś właśnie tej komunikacji posowej, a na ile jakimś innym działaniom marketingowym. Ok, pierwszą z badanych zmiennych w tym badaniu była tak zwana siła marki. To jest taki wymiar, który składa się z wielu różnych czynników typu zauważalność i tak dalej, i tak dalej, wizerunek, więc tutaj może nie będę się na ten temat rozwodzić. Ogólnie ten słupek o jaśniejszym kolorze jest to sklep A, tak? Czyli sklep, gdzie mieliśmy pretest bez POS-a i posttest z POS-em. Widzimy, że tutaj mamy tą zmianę o 3 punkty i w zasadzie możemy domniemać, że ta różnica 3 punktów wynika ze względu na ten POS. Różnica tych ciemniejszych słupków jest większa I tutaj wpływ ma POS i kampania ATL-owa i widzimy, że ona działa zdecydowanie silniej. Ok. I to samo badanie, tylko druga zmienna, którą mierzyliśmy, czyli sprzedaż. I znów jaśniejszy słupek to wpływ samego POS-u. Widzimy, że tak jakby nie zanotowaliśmy żadnej tak naprawdę, żadnego zwiększenia sprzedaży danego produktu w postteście. A jeśli chodzi o ciemniejszy słupek, który mierzy wpływ POS-u i kampanii ATL-owej, tutaj ten wzrost nastąpił. Ok. I na koniec coś, mam nadzieję, ciekawego związane z piwem, dlatego też w kontekście ewentualnego spotkania wieczorem. Taki dosyć ciekawy case przeprowadzony przez producenta sprzętu, którym posługujemy się na co dzień, firmy Tobii. Badanie było przeprowadzone w trzech lokalizacjach w Sztokholmie, w dwóch barach, w jednej restauracji. Próba była duża, bo to 220 osób plus badanie jakościowe z obsługą tych lokalizacji. Metodą był eye tracking mobilny, wykorzystywany był Glasses. I tak, naszych respondentów mogliśmy sobie podzielić na cztery kategorie. Osoby, które przyszły do baru i nie były zdecydowane co do kategorii marki, czyli wchodzą i tak naprawdę nie wiedzą, czego chcą się napić. Drugą kategorią były osoby, które miały w głowie jakąś kategorię, czyli na przykład chce się napić piwa pszenicznego albo chce się napić może wody lub czegokolwiek innego, natomiast nie były zdecydowane co do marki. Kolejną kategorią były osoby, które były zdecydowane co do jednego i drugiego, ale zmieniły swoje zdanie. I kolejną grupą były osoby, które były zdecydowane i faktycznie zachowały się w taki sposób, jaki deklarowały przed wejściem. Czyli wniosek jest taki, że aż 82% osób w jakiś sposób podlega wpływowi tego, co zostaje na miejscu. Być może chodzi o wybór, być może chodzi o jakieś elementy komunikacji wizualnej, które spotyka w środku. Zmienną, która była kontrolowana, jest rozmowa z kimś, czyli tym osobom nikt niczego nie polecał, ani obsługa też nie sugerowała wyboru jakiegoś napoju. Okej, zapytaliśmy samych tych ludzi, czy ich zdaniem coś miało wpływ z wnętrza tego lokalu na ich wybór. I bez względu na to, do jakiej kategorii wcześniej te osoby zostały zakwalifikowane, 48% deklaruje, że faktycznie coś, nie ludzie, ale coś z wnętrza baru sprawiło, że oni tą decyzję swoją podjęli, tudzież zmienili. Tutaj mamy mapę cieplną uwagi nałożoną na plan tego baru. Widzimy, że koncentruje się ona tam, gdzie mamy czerwone punkty wzdłuż kontuaru i na przeciwległą i na ścianę tuż za. I mapa cieplna kadru, który widzi gość czekający za barem. I widzimy, że ta uwaga głównie skupia się na etykietach nalewaków do piwa.
Okej, jakie z tego płyną wnioski? Czyli wnioski z tego badania, bardzo dużego ilościowego badania, jednak przychylają, jednak okej, czyli ten POS jednak przyciąga uwagę, tak? Jednak mimo wszystko, pomimo tego, że nie w każdym badaniu widać to tak wyraźnie, może też wpływać na sprzedaż konkretnych marek. Jeśli marka inwestuje w tego rodzaju komunikację, prawdopodobnie ma to sens. Mhm. Okej, jak już wspominałam, tak w ramach jeszcze podsumowania, trudno wyciągać takie jednoznaczne wnioski na podstawie wycinków badań. Ciężko jest o jakieś, ciężko jest o przykłady takich badań benchmarkowych ze względu na dużą złożoność tego tematu. Każde badanie też przeprowadzane jest konkretnie w jakimś kontekście, szyte jest na miarę danego klienta, ma odpowiadać konkretnie danej komunikacji wizualnej. Natomiast na pewno potencjał komunikacyjny takiego etykietowania przestrzeni sprzedażowej jest ogromny. Czyli możemy liczyć na to, że jesteśmy w stanie skupić uwagę klienta na czymś, być może też wpłynąć na jego decyzję. Ta cała metodologia używana w tych badaniach offline'owych POS-ów używana jest też do badania sklepów online'owych, tak? Czyli w online też mamy różnego rodzaju znaczniki, banery, wyróżnienia i tak dalej. Więc myślę, że to też będzie dobry koniec mojego wystąpienia i mam nadzieję, że Państwu się podobało.